Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Brzydka pogoda, paskudna, tak jak wszędzie. No dzisiaj trochę przy tutaj poniedziałku trochę, trochę ładniejsza pogoda. I to też teraz dopiero po obiedzie. E, nalałem im wody, bo widziałem, że chcą się kąpać, mokre są. Niech się wykąpią. A się pakują do wody. <laughs> Jak latem. No widocznie potrzebowały. Bo widziałem, tam do sąsiada leciały i tam kałuża taka mała była i zaczęły się kąpać. Widocznie, widocznie chciały się pokąpać trochę. Znaczy trochę się cieplej zrobiło odrobinę. A z młodymi to także jest, że, że nie jest źle. No jest tutaj u murzynów. Mówię, zaobrączkowałem trochę. Trochę pozamieniałem jajek, pokombinowałem. Generalnie jest bardzo dobrze, nie narzekam, jest super. U perłowych, ale to u perłowych jest dopiero tam parę sztuk młodych, no bo to mówię, to są takie golasy, one, one się trzęsą, jest im zimno i trochę mi odpadło. Yy, przemarzły mi, bo to przy drzwiach były tutaj, to znowu tam gdzieś przy drzwiach samych, a ja otwieram drzwi, u mnie nie ma, że drzwi zamykam, że no, ale się zmoczyły. No ale niech się moczą, niech się kąpią. Mówię, u pantoszy fajnie yy, i, i chcę powiedzieć, że a propos jeszcze wracając do tematu wyrywania tych ogonków, to chcę powiedzieć, że, że to jest prawda, no jest prawda. Nie wiem, jak to się będzie miało później, czy przy kolejnym e, pierzeniu one z powrotem nie wrócą na ciemne te ogony, no ale teraz widziałem, że te bardzo ciemne pantosze nie dostają z powrotem ciemnych, ale te jaśniejsze takie trochę, to widzę, że, że, że u nich białe pióra, nie? I to ewidentnie widać, no, że, że to działa jednak. Nie wiem, nie wiem, czy to, yy, czy to dobrze, czy źle. Generalnie no, myślę, że, że z czasem, z czasem będę wiedział więcej coś na ten temat, bo też się tego uczę dopiero, no. No ale wyrywać jednak, jednak po wyrwaniu są białe ogony.
Jest im tam, jest ich tam trochę. Tam musiałem im takie listewki pozakładać, bo ich dużo dosyć jest. No i, i później tam pokażę w następnym filmiku. Dzisiaj tak teraz tylko trochę się zrobiło tak trochę jaśniej. Wziąłem sobie kawę, no i tak mówię, nalałem im wody i mówię, wezmę coś tam nagram. Następne filmy już będą fajniejsze na pewno, bo, bo więcej czasu będę miał. Teraz trochę miałem wyjazdów. Nie mam czasu dla gołębi w ogóle. Kolega tu przychodzi i się zajmuje trochę ptakami, ja nie mam czasu absolutnie. Także poobrączkowałem się jeszcze, widzę, mam do zaobrączkowania też yy, gołąbki. Także na pewno, na pewno zaraz idę, wypiję kawę i biorę się za obrączkowanie. Yy, bo tam widzę jednemu to chyba ledwo wcisnę, bo też przeoczyłem. No ale, ale tak, rynków na razie nie ma w Elblągu, także pojechałem tylko oczywiście. Targowiska y, oczywiście działa, y, wszystkie mieszanki i, i akcesoria są, ale, ale z gołębiami nie można i koniec. No, tu jak się wy... zmoczyły się i teraz tiplerom nie daję. Tiplery mają y, pantosza, te żółte. Nie daję im siedzieć na swoich, bo y, sprawdziłem już w zeszłym roku i w tym roku. Y, tego młodego przełożyłem, tam on przemarzł, ale widziałem, one rzucają takie w skarpetkach, takie. One są bose, a rzucają w takich małych skarpetkach. Nie chcę tego absolutnie. To nie lepiej mi jakiegoś murzynka albo jakiegoś pantosza wychowają, to, to będzie lepsze. A nie tam, nie tam yy, tiplera, tam tipler, żółty tipler w skarpetkach, no może gdzieś tam. Tu do koloru mi niepotrzebny taki w skarpetkach. Po drugie, u mnie nieważne, czy to jest do koloru, czy nie, ale musi jakoś wyglądać. Nie chcę tam takich wielorasowców mieszanych z pocztowymi, co robią kilometry. Takich ja nie chcę. Tutaj mają być ładne gołąbki. Niech to będzie yy, yy, murzynek, ale niech będzie. Tak, w tym roku też jeszcze przebiorę, bo dużo mam jeszcze takich. O, tu taka samica jest nierówna. Przy ogonie ma. No jest jeszcze takich gołąbków, co muszę wyrzucić. No, tam pokażę, trochę perłowe powychodziły.
Też tam jest trochę wody i wyczaiły tą wodę i, i, i też tam się kąpią. Perłowych trochę sprzedałem. No jeszcze w sumie mam chyba jedną samicę pasiatą, co muszę ją, bo ona mi idzie do, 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 do pary, co do innej samicy. Muszę ją też sprzedać, ale niekoniecznie. O, dwa berliny czarne e, e, na białych ogonach. E, samce obydwa też mam do sprzedania, bo mi tam się okazało. Kolega mi dowiózł jeszcze i to się okazało, miał mi parę dowieść, się okazało, że to jest, są dwa samce, to już nie chcę dokupywać, także jakby ktoś chciał dwa samce, to pisać. To jak coś, to się dogadamy tam. Nie chcę mi się ich tam pokazywać, ale tak to wygląda. Także w następnym filmie pokażę, pokażę Wam tam u pantoszy. No mówię, teraz będę miał więcej trochę czasu, bo to tutaj i, i, i u syna z mieszkaniem i tak w ogóle, no nie było czasu, wszędzie coś, wszędzie e, e, człowiek chce coś tam pomóc, coś tam doradzić, iść, jechać, coś załatwić i to wszystko czas ucieka, a to przed majówką każdy się spieszył, każdy przed majówką coś tam chciał, no ale tak jak u wszystkich. Ogólnie, ogólnie jest ok, wszystko, gołąbki zdrowe. Odpukać. Mówię, nic nie znoszę, nic nie łapię, nic nie chcę. O, tu taki młody murzynek na środku stoi, teraz się skubię. No wychodzą tam chyba ze cztery wychodzą, ale ja im późno miski wsadziłem, nie dawałem im siedzieć, nie? Ja im popodkładałem. Już pantoszy stąd zabrałem trochę też, bo wychodziły przed wyjściem. O, tam na, na, na drzwiczkach, na kracie też jeden siedzi. Murzynek taki fajny, równiutki. Na drzwiczkach od, na drzwiach tych klatkowych, no. No jest, jest fajnie, jest fajnie. Także to tylko tyle. Pozdrawiam wszystkich i, i następnym razem coś fajnego tam nagram. U pantoszy pokażę wam, ile jest tam młodych, jak to wygląda, jak tam przerobiłem trochę, bo, bo y, są młode czaposze. Mm, tu jest jeden, tam jest jeden mi zmarzł, tam są dwa, jajek nazabieranych. No tak to się dzieje. Jedną samicę kupiłem i jest prawdopodobnie nieleżna. No trudno, tak to się dzieje, jak się kupuje w internecie. No niby wszystko fajnie, ale się okazało, że jedna samica jest nieleżna. No ale niech siedzi. Niech siedzi, usiądzie na gniazdo, bo już wiem to która jest. Usiądzie na gniazdo, podłożę jej tam jakieś pantosze, żeby sobie już Za darmo, że tak powiem, nie siedziała, gdzie ją teraz sprzedam. Później ją wezmę na kolor i będę ganiał, aż tam trudno do koloru będzie chodziła, będę wiedział. Nie sprzedam, bo, bo, bo ja taki nie jestem, nie chcę, nie zależy mi tam, czy to jest pięćdziesiąt, czy tam ile złotych. Do koloru, do koloru będę ją sobie ganiał w nosie. Tak samo mam tutaj tiplerkę, tą czarną, co tam leży. Ona jest też nielężna, gdzie ją sprzedam, komu? Pewnie ktoś będzie mi tam... Nie, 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 ja taki nie jestem, nie chcę, ale za to jest świetna mamka, naprawdę. Eee, za żadne skarby bym jej nie oddał, bo normalnie ona jak podasz rękę, to aż wariuje, nic nie rusza, normalnie tak nic nie wstaje, nic się nie straszy, naprawdę nie jest płochliwa, nie? To jest ważne. Także pokażę wam później coś fajnego jeszcze, taką małą niespodziankę, także trzymajcie się i pozdrawiam wszystkich. I żeby cieplej trochę było, bo, bo, bo na razie jest, słyszę u niektórych słabo, no. Ale będzie dobrze, trzymajcie się.